Ksiądz Stanisław Czartoryski, proboszcz centralnej i największej parafii tego terenu, podjął ciężki trud powiązania i koordynacji i działań o charakterze charytatywnym, patriotycznym, oświatowym. Tu rodziły się plany, tu koncentrowały się myśli i działania. Przepraszam, że ja dukam, ale jest bardzo zły maszynopis. Tu zbierali się różni ludzie, zorganizowani lub nie. Ludzie pragnieli działać, pragnieli czynnie włączyć się w nurt walki o przetrwanie, o zachowanie wartości narodowych, o wolność, o Polskę. Tu również władze polskie, <clears throat> miejskie i wiejskie, narzucone przez okupanta, szukały pomocy i rady. Tu omawiano tajne zarządzenia okupacyjne, by na czas urządzić, ocalić, zorganizować opór. Tu zapadały decyzje o postępowaniu polskich władz. Tu dochodziło nieraz do tragicznych rozmów i targów z okupantem, szefami policji i gestapo. Tu, dzięki mądrości politycznej i nieugiętej postawie i odwadze proboszcza, udało się zażegnać niejedno niebezpieczeństwo, ocalić ludzkie życie, przechytrzyć władzę i pobić ich własną bronią. I tu stryj mówił bardzo dobrze, biegle po niemiecku, co bardzo ułatwiało kontakty z okupacyjnymi władzami. Dniem i noc otwarte były drzwi dla wszystkich. Tu każdy mógł powiedzieć wszystko, otrzymać pomoc duchowną i materialną. Tu mogły ochłonąć rozpalane głowy młodzieży, kierowane mądrością, aby nie spowodować represji i niepotrzebnych strat. Tu znajdował azyl zaszczuty i poszukiwany człowiek. Stąd wystawiano fikcyjne karty zgonu, a także metryki chrztów, ślubów, urodzeń itd. Tu rodziły się pomysły wprowadzane w życie, tajne nauczenie, organizacje służby zdrowia, pomocy dla więźniów, społeczne i religijne o charakterze patriotycznym, chór parafialny, tradycje, ogniska teatralne, pieśni polskie, jasełka, opłatki itd.